No witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku. Jak piątek, to oczywiście moja seria, w której testujemy jeden rodzaj zdrapki. I dzisiaj co? Ile uda mi się wydrapać sztuk ekstra pensja, mając wkład początkowy dwadzieścia pięć złotych. I tak, po pierwsze, czemu tą zdrapkę? No bo byłem w sklepie spożywczym tam u siebie w mieście po zdrapki na jakieś tam odcinki i patrzę, jest ekstra pensja czarna. To jest ta wersja poprzednia, była ta, jest w sumie jeszcze różowa i czarna. No i tej czarnej już dawno, dawno nie widziałem. Ona była na początku, jak poprzednia wersja wchodziła. I stwierdziłem, że wezmę, wypróbuję. Nie wiem, czy tutaj jest główna, prawdopodobnie już nie ma. Nie mam pojęcia, ale wziąłem, żeby tą czarną wypróbować. Po drugie, fajna będzie ta seria, bo nie wiadomo, yy, ten odcinek tej serii, bo nie wiadomo, czy tutaj coś wpadnie. Może się zdarzyć, że zakończę na tych pięciu sztukach. A po trzecie, może być tak, że na sto procent już tej czarnej nigdzie nie dostanę. Chyba że tutaj coś tam wpadnie, pójdę do tego sklepu spożywczego, żeby wziąć dalej tą czarną. Ale jak coś tutaj fajnego wpadnie, to już tam nie będę kupował i wezmę w innej kolekturze, w innym miejscu. Na pewno czarnej nie będzie. Może być tak, że będzie ta różowa, a może być tak, że będzie ta nowa edycja, już ta nowsza. No więc to będzie ciekawe. No, mam po kolei siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. To jest ta stara wersja, jeszcze starsza od tej różowej. To znaczy ta różowa to była ta sama edycja, ale wpierw wypuścili, pamiętam te czarne. Pamiętam, jak byłem na wczasach, na wakacjach w zeszłym roku w Gdańsku. Znaczy byłem we Władysławowie, ale na jeden dzień do Gdańska pojechałem. No i tam wziąłem tą ekstra, ekstra pensję i miałem stówkę, więc no dobrze wspominam tą czarną serię, tą czarną y, kolorystykę, edycję. I tak, zaczynamy od siódemki. Szukamy wygrywających liczb na pewno. I jak jest jeszcze główna, to ewentualnie dwa razy napisu ekstra pensja. A wygrywa trzydzieści pięć, jedenaście, dziewięć i dwadzieścia dwa. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie. A jest tak, trójka, dwadzieścia dziewięć, przynajmniej jakiś zwrocik będzie, trzynaście, ekstra pensja osiem, następnie szesnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy. O, no już mój kot tutaj szaleje. trzydzieści trzy, trzydzieści i dwadzieścia trzy. No niestety na to wychodzi, że ta zdrapka jest pusta. Dobra, może być tak, że na pięciu skończę, ale najwyżej kupię tam na miks znowu tą ekstra pensję czarną. Numerek ósmy wygrywa dwadzieścia trzy, trzydzieści, dwadzieścia cztery i siedem. A jest co? dziewiętnaście. Fajna kwota była. dwanaście. Ekstra pensja dwadzieścia pięć, osiemnaście. Dobra. sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, siedem jest wygrana. No to będzie druga część i szesnaście, a siedem daje pięć złotych. No ale jest. Czyli będzie druga, druga część. Postaram się z tego samego punktu, o ile tutaj nic nie wpadnie już fajnego. Bo wiecie, jak wpadnie jakaś perełka, to już nie będzie sensu. Ale jak nic ten nie będzie, to kupię z tego samego punktu tą czarną yy, zdrapeczkę. Numerek dziewiąty teraz. No fajnie, fajnie. Myślałem, co kupić. Patrzę, o kurczę, oś, yy, czarna ekstra pensja jest osiemnaście, jeden. Przepraszam, że przerwałem, no ale musiałem, e, no, musiałem tutaj alarmować, bo prawie że mi gołębie wpadły do mieszkania. osiemnaście, jeden, dziewiętnaście i dwadzieścia sześć. Dobra. Może to na szczęście dwanaście, sześć, ekstra pensja trzy, szesnaście, dwadzieścia siedem, czternaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden i trzydzieści pięć. Tutaj jest pusto. No, jak, jak naprawdę ta piątka zostanie, albo nic wielkiego nie będzie, to wezmę z tego samego punktu. Dobra, numerek dziesiąty. Zobaczymy, jak dziesiątka się spisze. Szukamy dwa, dwadzieścia jeden, osiemnaście i siedem. Strasznie brudzi ta zdrapka. A jest trzydzieści dwa, jedenaście. Patrz, po trzydzieści dwa znowu jaka kwota. dziewięć, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, osiem, jeden, dwanaście i aj, szesnaście, ale, ale wpada, wpadają boki. Dobra, różne. Na razie mamy piątkę i ostatnia sztuka, jak to szybko poszło, numerek jedenasty.
Dobra, szukamy trzy, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście i dwadzieścia osiem. Dobra, a co nam dadzą? Tutaj dwa, no. Ekstra pensja dwadzieścia sześć, piętnaście i dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, szesnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa i dwadzieścia jeden, czyli niestety pusto. No, czyli pewnie tak zrobię. Kupię dalej tą czarną ekstra pensję z tej samej paczki, z tego samego punktu, bo na pięć wpadła mi tylko jedna wygrana, w sumie zwrot pięć złotych. No ale fajnie, że przynajmniej będzie druga, druga część tej zdrapki, bo się obawiałem, że skończę na tej pierwszej części. Ósemka wygrała. Dla Was chwila, dla mnie dłuższa chwila, dłuższy moment, bo na drugi dzień dopiero nagram tą jedną zdrapkę. Do zobaczenia, do usłyszenia. No witam Was na drugiej części ze zdrapką Ekstra Pensja. Jednak wziąłem z innej kolektury, kolektura oficjalna i tą najnowszą wersję, no zobaczymy. Z wczorajszej, znaczy dla mnie z wczorajszej, dla, dla Was z pierwszej części padło pięć złotych, no i mam tylko jedną ekstra pensję. No to co, druga część, czy na niej zakończymy, czy coś będzie? Zaraz zobaczymy, wygrywa dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy i dwadzieścia dwa. O i możemy znaleźć jeszcze dwa razy napis ekstra pensja. A jest dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, ładne boki, dziewiętnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, przepiękne boki, ekstra pensja trzydzieści pięć, sześć, trzydzieści dwa i szesnaście, czyli pusto niestety. Czyli podsumowując, wkład początkowy pięć, dwadzieścia pięć złotych, czyli pięć zdrapek, a udało się wydrapać sześć sztuk, czyli tak jakby za trzydzieści złotych. No, szału nie zrobiła ta zdrapka niestety, tego się spodziewałem, no ale nic nie zrobimy. Ja Wam dziękuję za uwagę i co, widzimy się na kolejnej, na kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.